Jezus, jakie mamy brudne auto. Niedziela. Niedziela jest pracująca. Tu autko czeka na odświeżenie, bo to jest taki mały prezent. Słuchajcie, niedziela to niedziela. Pracujemy. Pokażemy Wam, jak to dzisiaj wygląda.
Zapraszam.
Mieliśmy tego jeszcze nie pokazywać, ale co tam. Słuchajcie, prąd jest, wszystko jest podłączane, jeszcze jest mały bałagan.
Jesteśmy prawie na finiszu.
Tu jest wymieniona już ściana, bo tu będą... Co będzie, Madzia, tutaj?
I tu będzie piękny uchwyt z Flexa na polerki. Tu już jest ładowareczka przygotowana, żeby powiesić. Będą e, oczywiście X C, X F, P E, ale jeszcze jedno, dużo więcej.
Tu wisiały trzy polerki, a będą wisieć ich trochę więcej. No, widzicie, tu czekają uchwyty do zamontowania, tylko czekamy na ten główny uchwyt
Jeszcze jutro Poka do nas dojedzie, a tutaj będzie z Flexa oczywiście uchwyt, nie? No i co? Tutaj mamy też, będę miała kącik przygotowany pod produkty Swaga, ale też będą jeszcze inne produkty, Deturner, Curelab, Shine, Gion,
FrontLine,
FrontLine oczywiście też będzie, system polerski właśnie z CarTeca, pady z Royal Padsów oczywiście, no bo skąd?
pasty CarTec i tak dalej.
Także no tutaj jeszcze się dużo zadzieje w tych produktach i te wszystkie produkty będziecie mogli też wykorzystać i użyć, spróbować na naszych szkoleniach.
Będzie tu więcej spotkań stricte produktowych, wydarzenia produktowe, gdzie będziecie mogli faktycznie porównać, pomacać i tak dalej.
Yy, takie wydarzenia produktowe może coś takiego zrobimy.
Ale to, że Madzia jest y, dystrybutorką Flexa, y, po prostu
No troszkę nas mobilizuje do tego.
mobilizuje do tego, żebyście tu faktycznie mogli wypróbować y, sprzęt.
Stricte flexy przede wszystkim.
I tu będą płyty do polerowania. E, wszystkie możliwe polerki będziecie mieli do, do pomacania. Do pomacania
I tak samo będziecie mogli też wypróbować sobie system szlifierski Kovaxa oczywiście. I popróbować sobie co do czego. Także Waldek Wam tam pokazuje, jest tego do oporu, a będzie jeszcze więcej. Tam pomieszczenie też już prawie jest,
też bo możemy pokazać.
no już jest w lepszym stanie niż ostatnio Wam pokazywaliśmy.
E, będziemy się, no, znaczy no będziemy, no my się bawimy generalnie całym tym detailingiem, więc e, postaramy się pozarażać Was możliwie tak bardzo, jak się da.
Żeby się tym właśnie bawić, nie spinać, wyciągnąć kołek z tyłka i
Za dużo skrzynek tego wszystkiego, więc to wszystko idzie na wieszaki.
No jeszcze zostało nam parę płyt, ale to już od zewnętrznej strony, żeby nas było...
Tu jeszcze pójdą loga naszych partnerów, żeby to wszystko było ładnie widoczne. O.
Będzie taka ładna ścianka, że można było sobie zdjęcia zrobić przy wręczaniu dyplomów na przykład. Ktoś będzie chciał sobie zrobić na tle naszej detailerki.
Tak, możliwość zrobienia jest u nas Flex Experta i takie tam. Nie wiem, dla każdego coś.
Macie jakieś pytania? W ogóle mogliby, może macie coś do zaproponowania? Coś mamy zrobić, zmienić?
A może chcecie wziąć, a może chcecie wziąć w najbliższym wydarzeniu, jaki mamy.
Może coś o czymś nagrać, jakiś filmik, może coś?
Mamy w planie zrobić yy, troszeczkę łączone, bo pokażemy Wam system Flexa, CarTeca, yy, CarTeca i pokażemy Wam yy, trochę produktów ze Swaga i Frontline'a.
Uważaj, kabel. Mhm.
Także takie skupimy się na czterech firmach. Yy, a tu takie wydarzenie też Wam powiemy chyba bliżej wydarzenia.
No to już bliżej tego wydarzenia no, będziemy dawać znać na pewno, żebyście mogli wziąć udział.
No, nie będziemy teraz kręcić się z tym wszystkim. Widzieliście? Dubacze, grzebacze. To stara ma.
No.
Yy,
Grzebacze, dubacze. Zawsze wszystkich to interesuje. A co ty tu masz?
co to, to są dubacze, grzebacze.
<laughs>
Tu macie system Kovaxa. Tu macie część tornadorów, bo reszta wisi. Trochę aplikatorów, trochę łyżek.
Cała masa szczoteczek i pędzelków.
Cała masa szczotek. I tu takie trochę serwisówki, trochę tego, nie? A tu jest szafeczka na flaszki od klientów.
Tak, o, na załączniki od klientów.
Załączniki od klientów, bo klienci ewidentnie wolą nam dawać. I pamiętajcie, nie białe, nigdy białe. Nie pijemy białych.
Tak, tak, kolorowe. Coś ci się główka ucieka.
Tylko kolory. Główka ucieka.
<laughs> Coś ci główka uciekła.
No.
E, tutaj już oczywiście część flexów, jak widzicie, jest w załączonym obrazku wisi, czyli opalarka, wkrętarka i ładowarka. Ponieważ to wszystko na tej jednej ściance mniejszej się nie zmieści, więc jest gdzie się porozglądać i podotykać, wypróbować.
Dobra, tymczasem do zobaczenia. Pa.
Pa!